Ale ślicznie idziesz po schodkach. Ślicznie. Jak to babcia zobaczy, to się będzie cieszyć. Super, tylko nie zapomnij zamknąć bramki. Natusiu, nie zapomniałaś bramki zamknąć? Bramkę nie zamknęłaś. Zamknij bramkę. Nie, bo to jest bajeczka ulubiona.
Oh, Louie!
Zrób papa do babci.
Can I get you? I'm all ears.
Zrób babci papa.
Oh.
No. Zrób babci papa.
So, cup of tea?
Ej. Zrób papa babci i buziaczka wyślij.
No thanks, Raymond. Just a bottle of water. I need something to keep my lips from being too dry when I'm playing the trumpet.
Nie.
<laughs> Oh, yeah. Rudy said you'd be along. You've come to be in the photo with Edith Budge, I hope.
Yep, and then I'm hoping we'll have time to have a quick blast of jazz.
Oh, that would be cool. Dog. Or is it cat? <laughs> Louie, could you perhaps go and practice somewhere else?
Sure thing.